O. To ja nie wiem. Ale że to nie weszło? Ale tutaj widać, że kolega bardzo gra agresywnie. Znowu nie weszło. <gasps> Ała. Ojej. Powiem wam tak, czasami jest taka sytuacja, że głupio można stracić ten życie, nie? Ale potem człowiek zaczyna myśleć. Już go nie powinno w ogóle tutaj być.
Ostatni raz świecę biżuterią, zdrowo pali w oczy, walczę z epilepsją. Mało tańcz, potem do mnie let's go. Twoje sumienie poskładam tak jak Lego. Epilepsja, mam wyjebane w chuj.
WZ się odbiła od niego. I Godzilla, nie?
Który zwali ciebie z nóg. Tyle mefedronu, że aż rozjebałem stół. Kinderówę wyjebało, siedzi na innej planecie. Mnie to zaorało po pierwszej tabletce. I ona tańczyć chce i dostanie z tego lekcję. Mała w łóżku ułożę cię w pozycji bezpiecznej.
Czekaj to chwilę. A T-62A on tak normalnie ładuje? Mi się wydaje, że on jest bez zapasów, nie? Bo tutaj jest coś nie tak, nie? Z tym.
No tutaj ładnie weszło. Nie no. Po pierwsze, bardzo agresywnie. To ja powiem wam, ja bym tak nawet nie zagrał. A po drugie, miał szczęście.
Od zera do milionera, nieraz 10 tonów papera, nieraz nie mam nawet na barera. Kręci się tu impreza, od zera do milionera.
Ale tak w ogóle, to tak zawsze jest.